Chciałbym przywitać Państwa na konferencji prasowej poświęconej uruchomieniu połączeń przez Koleje Wielkopolskie na linii Leszno–Głogów. Pragnę serdecznie przywitać pana Roberta Pilarczyka, dyrektora Departamentu Transportu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego, pana Grzegorza Rusieckiego, prezydenta Leszna, pana Macieja Wiśniewskiego, starostę leszczyńskiego, pana Mikołaja Kostaniaka, wójta gminy Święciechowa, pana Remigiusza Leciejewskiego, przewodniczącego Rady Powiatu Leszczyńskiego, pana Konrada Antkowiaka, burmistrza miasta i gminy Wschowa, pana Rafaela Rokaszewicza, prezydenta Głogowa, pana Michała Wnuka, starostę głogowskiego, pana Patryka Józefowicza, przewodniczącego Rady Miejskiej w Lesznie, a także pana Marka Nitkowskiego, prezesa zarządu spółki Koleje Wielkopolskie oraz pana Mikołaja Grzyba, członka zarządu spółki Koleje Wielkopolskie. Poproszę o zabranie głosu pana Roberta Pilarczyka, dyrektora Departamentu Transportu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego.
Dzień dobry, Szanowni Państwo. To niezwykła przyjemność uczestniczyć w dzisiejszej konferencji prasowej. Chcielibyśmy poinformować o zmianach, które będą miały miejsce 14 grudnia od nowego rozkładu jazdy w realizacji połączeń z Leszna do Głogowa. Mamy świadomość tego, że w ostatnich latach borykaliśmy się z pewnymi problemami w realizacji połączeń, dlatego w porozumieniu z samorządami lubuskiego oraz dolnośląskiego doszliśmy do wniosku, że warto spróbować zmienić operatora i realizować te połączenia od nowego rozkładu jazdy przez Koleje Wielkopolskie. Mamy świadomość tego, że nic nie jest tak ważne jak stabilność realizacji połączeń kolejowych, dlatego wychodząc naprzeciw tym oczekiwaniom, też apelom, które tutaj, sygnałom, które wysyłali do nas samorządowcy z tych terenów, dokonaliśmy tej zmiany. Oprócz tego, że będzie nowy operator, oczywiście też stwierdziliśmy, że mieszkańcy tego subregionu, tych gmin zasługują na kolejne połączenia, dlatego w następnym rozkładzie jazdy też rozszerzamy rozkład jazdy o kolejną parę pociągów, będzie ich łącznie 8. Oczywiście też, żeby zachęcić kolejnych nowych pasażerów, tych, którzy może już kiedyś korzystali, a przestali do podróżowania kolejami wielkopolskimi, do podróżowania transportem publicznym, wprowadzimy dodatkowo promocję taką na start, która też jeszcze dodatkowo pozwoli zoptymalizować koszty przejazdu.
I no, cieszę się, że mamy takie nowe otwarcie, bo linia już z długą tradycją, ponad 150 lat, myślę, że zasługuje na to, żeby z tej ery parowozów przejść w nowoczesny transport publiczny. Chcemy też pokazać, że stać nas na to, rozumiemy potrzeby nie tylko dużych miast, dużych ośrodków, ale też subregionów. To nie Wielkopolska, to nie tylko Poznań, ale też i mniejsze miasta i kolejne subregiony, więc staramy się jak najlepiej zoptymalizować ten rozkład jazdy, staramy się rozszerzać ten rozkład jazdy. To jest oczywiście wielkie wyzwanie dla nas, ale my, Wielkopolanie, koleje wielkopolskie tych wyzwań się nie boją. I myślę, że w niedługim czasie zobaczymy efekty naszych wspólnych działań. Jeszcze raz bardzo dziękuję samorządowcom za to, że sygnalizowaliście zawsze, jeśli coś działało nie tak. Przez długi czas próbowaliśmy to optymalizować. Jak widzieliśmy, że nie idzie, zrobiliśmy taką małą rewolucję. Myślimy, że to będzie zupełnie nowa jakość, która przyciągnie nowych pasażerów, przekona do transportu publicznego nowe rzesze osób. Wiemy, jak to w tej chwili ważne, jak ważna jest ekologia, jak ważne jest bezpieczeństwo, a to zapewnia kolej, to wszystko będziemy realizowali w najbliższych rozkładach jazdy. Dziękuję też w imieniu marszałka Wojciecha Jankowiaka, który osobiście tutaj nie mógł być, ale też na te sygnały zawsze, zawsze reagował i efektem tego jest między innymi ta mała rewolucja, to nowe otwarcie, które czynimy tutaj na linii Leszno–Głogów i na efekty którego czekamy. Dziękuję.
Proszę o zabranie głosu pana Grzegorza Rusieckiego, prezydenta Leszna.
Szanowni Państwo, Szanowny Panie Prezydencie, Panowie Starostowie, Panie Wójcie, Panie Dyrektorze, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, to wielka radość dla miasta Leszna, ale całego subregionu. Chciałem bardzo serdecznie podziękować powiatowi leszczyńskiemu, gminie Święciechowa, ale również naszym partnerom z powiatu głogowskiego, z miasta Głogowa, za to, że jest możliwe porozumienie przede wszystkim samorządów, że jest możliwa współpraca. I chciałbym przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować Urzędowi Marszałkowskiemu za to, że wsłuchuje się w te głosy, które samorządowcy kierują. Tak jak przed chwileczką było powiedziane, ta linia kolejowa Leszno–Głogów ma ponad 150 lat, łączy dwa województwa, dwa bardzo ważne miasta, Leszno i Głogów. Ta stabilność połączeń, to żeby pasażer wiedział, że kiedy przyjdzie na peron, to ten pociąg odjedzie i tym pociągiem potem wróci, jest niezwykle istotna i wierzę, jestem absolutnie przekonany, że Koleje Wielkopolskie mają pełną gwarancję tego, że tak właśnie się stanie. Jeszcze raz dziękując za tę inicjatywę, chciałbym podkreślić, że właśnie współpraca, którą staramy się realizować już od wielu, wielu miesięcy na różnych płaszczyznach, przynosi dobre efekty. Wierzę, a jesteśmy tutaj już po rozmowie z panem prezydentem, jestem również przekonany, że będą nas w tym wspierać starostowie leszczyński i głogowski, że podejmiemy również wspólne starania, aby w najbliższych latach połączyć innym bardzo ważnym węzłem komunikacyjnym, czyli tym drogowym, trasy S5 i S3. To jest wielki projekt, ważny również z punktu widzenia gospodarczego, ważny dla Leszna, ważny dla Głogowa, ważny dla Polski. Serdecznie dziękuję.
Proszę o zabranie głosu pana Macieja Wiśniewskiego, starostę leszczyńskiego oraz pana Mikołaja Kostaniaka, wójta gminy Święciechowa.
<clears throat> Szanowni Państwo, pamiętam, że tu była sesja Rady Powiatu Leszczyńskiego, obok zawsze siedzę przewodniczącego Rady Remigiusza Leciejewskiego. I tak powiem kolokwialnie, pan przewodniczący mówi, no my musimy coś z tym zrobić, bo to jest, ja mam znowu telefony, że pociąg nie przyjechał, że nie ma komunikacji zastępczej. Pan przewodniczący wówczas oficjalnie zgłosił to na sesji i jakby podsumowaniem tego była wspólna inicjatywa z panem wójtem. Wystąpiliśmy do pana marszałka o to, żeby rozważyć przejęcie tej linii przez Koleje Wielkopolskie, przez spółkę, która charakteryzuje się jakby stabilną siatką połączeń, pewną, bez opóźnień, co ma zagwarantować przede wszystkim przewidywalność dla mieszkańców. No i wystąpiliśmy do pana marszałka. I ja z mojej strony powiem tylko tyle, że dziękuję zarządowi województwa, dziękuję zarządowi spółki i jestem przekonany, że systematyczne, stabilne połączenie nie tylko będzie promować kolej, ale przede wszystkim zapewni wielu mieszkańcom dostępność komunikacyjną, łatwą, bezproblemową, żeby dojechać czy do Głogowa, czy do Leszna. Dziękuję.
Ja również bardzo serdecznie dziękuję. Dzisiejszy dzień i ten efekt właściwie, który został osiągnięty, jest pięknym przykładem tego, jak Urząd Marszałkowski czy tutaj różni inni decydenci odpowiadają na potrzeby lokalnej społeczności, a więc tych, którzy na co dzień korzystają z tej linii kolejowej, dojeżdżając codziennie do szkół, do pracy, do różnych innych instytucji. A nic tak nie zachęca do korzystania z transportu publicznego, jak to, że jest on pewny, jest on systematyczny. I mieszkańcom przede wszystkim gminy Święciechowa akurat zależało na tym, aby dojeżdżając do właśnie swoich miejsc pracy, do szkoły, byli pewni, że na pewno dojadą, a nie, że muszą szukać innego transportu. Więc bardzo serdecznie za to wsłuchanie się w ten głos bardzo dziękujemy. Jest to linia, która łączy przede wszystkim dwa duże ośrodki miejskie, przebiega przez trzy województwa na dość krótkim odcinku, ale również z tej linii korzystają mieszkańcy również tych obszarów, tak jak pan prezydent powiedział, całej aglomeracji, czy leszczyńskiej, czy głogowskiej, całego subregionu. I za to wsłuchanie się w ten głos bardzo serdecznie dziękujemy i mamy nadzieję, że nowy przewoźnik, który będzie obsługiwał, naprawdę zyska jeszcze większe zaufanie do tego, aby mieszkańcy chętnie korzystali z transportu publicznego. Dziękuję.
Proszę o zabranie głosu pana Rafaela Rokaszewicza, prezydenta Głogowa.
Szanowni Państwo, dziękuję bardzo za zaproszenie na gościnną ziemię wielkopolską. Kilka razy już tu w tym miejscu padało słowo współpraca. Ta współpraca zaczęła się wiele, wiele lat temu, 9 lat temu, kiedy zaczęliśmy rozmawiać bardzo poważnie o rewitalizacji linii kolejowej Głogów-Leszno, nieczynnej od wielu lat, bardzo brakującej mieszkańcom Głogowa, Leszna, Wschowy i po drodze miejscowości, które są na trasie położone. To były niełatwe rozmowy, które 9 lat temu się rozpoczęły. 2 lata ciężkiej pracy, 3 województwa, nasze samorządy, 3 przewoźników, co chwilę zmieniające się zapatrywania, czy w ogóle robić, jak robić. Wiele razy spotkania kończyły się niczym, ale po 2 latach doszło do porozumienia i zostało uruchomione połączenie. Również chciałbym to zaznaczyć przy finansowym wsparciu samorządów, które dołożyły się do rewitalizacji tej linii. I przez te wszystkie lata, owszem, pociąg jeździł, ale smutno nam było, jak połączenia były odwoływane, niestabilne, mieszkańcy byli rozczarowani, dlatego bardzo się cieszę, że solidna firma, solidny przewoźnik Koleje Wielkopolskie przejmuje to połączenie. To na pewno zagwarantuje jakość, to spowoduje, że mieszkańcy naszych miejscowości będą chętniej korzystać z tego połączenia kolejowego, bo te więzi naszych miast nie zrodziły się kilka, kilkanaście lat temu. To są bardzo długie, historyczne więzi, warto je utrzymywać, warto pielęgnować, a przy współpracy, przy takim przewoźniku będą jeszcze lepsze. Jeszcze raz chciałbym serdecznie podziękować wszystkim zaangażowanym w to, aby to połączenie zyskało na jakości. Wszyscy nasi mieszkańcy z tego skorzystają.
Poproszę o zabranie głosu pana Michała Wnuka, starostę głogowskiego.
Szanowni Państwo, ja również bardzo dziękuję za zaproszenie. Pan prezydent przedstawił historię, a ja chciałem powiedzieć, jak bardzo ważne jest to dla mieszkańców Głogowa, gdyż my z Lesznem współpracujemy od wielu, wielu lat na bardzo różnych płaszczyznach. Współpracują przedsiębiorcy, współpracuje kultura, współpracują uczniowie i studenci. Dlatego im więcej tych połączeń będzie, tym większe możliwości dla wspólnego rozwoju naszego wspólnego regionu. Bardzo dziękuję i tak pół żartem, pół serio, panie prezydencie, widziałem dzisiaj wizytę na budowie basenu, więc jak będą połączenia, basen życzę, żeby szybko powstał aquapark, bo przecież wiele, wiele lat temu głogowianie właśnie przyjeżdżali do Leszna zrelaksować się do aquaparku, także życzę, żeby budowa poszła jak najszybciej i dzięki tym połączeniom między innymi głogowianie pewnie będą mogli również korzystać z tej rekreacji. Bardzo Państwu dziękuję.
Proszę o zabranie głosu pana Konrada Antkowiaka, burmistrza miasta i gminy Wschowa.
Dziękuję bardzo. Jestem ostatni? Jeszcze nie, no to dobra wiadomość. Moi drodzy, bardzo ważne wydarzenie, skoro są tu prezydenci, starostowie, wójtowie i burmistrzowie. A ja mam sentyment taki osobisty do tego miejsca, bo stąd jeździłem na studia, wcześniej przyjeżdżałem tutaj do szkoły. Stąd połączenia z Głogowa do Leszna były użytkowane bardzo długo przeze mnie. I cieszę się z tego faktu, że w 2019 roku udało się dzięki współpracy, już tutaj powiedziane było to wielokrotnie, dzięki współpracy trzech województw i samorządów zostało to połączenie przywrócone. No, cieniem się kładły tylko i wyłącznie kwestie stabilności połączeń, ale teraz dzięki temu, że linię tę przejmie do obsługi przewoźnik samorządowy, a wspomnę, że u jednego z takich przewoźników również pracowałem i wiem, że są to solidne firmy. Także dla nas i dla naszych mieszkańców tylko dobre rzeczy. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Proszę o zabranie głosu przedstawicielów przewoźnika, pana Marka Nitkowskiego, prezesa zarządu spółki Koleje Wielkopolskie oraz pana Mikołaja Grzyba, członka zarządu spółki Koleje Wielkopolskie.
Panowie prezydenci, panowie starostowie, panowie wójtowie. Ja nie wiem, co powiedzieć. Powiedzieliście tak dużo dobrych, ciepłych słów o kolejach wielkopolskich, Że nic więcej nie można dodać. Dziękuję za zaufanie, za wiele ciepłych słów, ale to, co, że powiem, w ostatnich słowach zostało powiedziane. Jesteśmy spółką samorządową i pamiętam czas, kiedy powstawały pierwsze spółki samorządowe. Wtedy twierdzono, że granice województw to podzielą, że pociągi skończą bieg na granicy województwa, a nie, my jako Koleje Wielkopolskie i pozostałe spółki samorządowe cały czas współpracujemy i chcemy być takim pomostem pomiędzy województwami. Chcemy być tym przewoźnikiem, który budzi zaufanie. Z tyłu za państwem stoi pojazd właśnie, który my będziemy obsługiwać. Ten 132 010 jest dedykowany do obsługi tej linii i pomiędzy 5:22 a 22 bodajże 30 pojawią się biało-czerwone pociągi, które poszerzą ofertę Leszno, stacja Leszno i teraz do Głogowa. Jeszcze raz bardzo dziękujemy. Już dzisiaj mogę powiedzieć, że jesteśmy gotowi do realizacji tych przejazdów.
Od 14 grudnia rozpoczniemy stabilną pracę przewozową na odcinku Leszno–Głogów. Dziękuję również za te wiele miłych słów i pokładamy nadzieję w stabilności połączeń, które od 14 grudnia zapewni spółka samorządowa Koleje Wielkopolskie. Chcielibyśmy tym samym zaprosić wszystkich mieszkańców ziemi leszczyńskiej, ziemi głogowskiej, poszczególnych gmin, które leżą na tej linii, do codziennego korzystania z naszej oferty, która będzie zapewniona poprzez regularne 8 par w dobie. Jednocześnie po uzgodnieniu z samorządem województwa wielkopolskiego chcielibyśmy poinformować, że w okresie od 14 grudnia do końca marca będzie obowiązywała promocja na sprzedaż we wszystkich kanałach biletów na przejazdy kolejami wielkopolskimi na tym odcinku właśnie, a dodatkowo w kanale naszym własnym, w kanale mobilnym KWAPK dodatkowe 10%. Mamy nadzieję, że również w zakresie tej promocji wkradniemy się w serca wszystkich naszych przyszłych podróżnych, a Państwu raz jeszcze bardzo dziękuję za to zaufanie. Postaramy się inaczej, nie zawiedziemy. Dziękuję.